Zaczyna się właśnie protest rolników. Około 11 ma się rozpocząć rzeczywiście. Przyjeżdżają zastępy ludzi. Budynek KPRM-u, czyli Kancelarii Premiera Rady Ministrów, jest właściwie całkowicie otoczony słynnymi barierkami. Pilnują policjanci. Z tego, co rozmawiałem przed chwilą z rolnikami, to mówią, że no nie, Trzaskowski nie wyraził zgody na to, żeby przyjechały traktory. Więc w pewien sposób ogranicza się możliwość protestowania ludziom zagwarantowaną w Konstytucji. Idziemy naprzód. Zapewne nie wiem, czy Państwo słyszycie głos, transmisja jest na 8 źródeł. Ludzi jest coraz więcej, a postulaty są bardzo proste rolników. Całkowity zakaz sprowadzania produktów rolno-spożywczych z Ukrainy, czyli brak zalewu polskiego rynku przez produkty z Ukrainy, wypowiedzenie Europejskiego Zielonego Ładu. Sekunda, bo tu nie wiem, czy cokolwiek słychać. Zielonego Ładu, który tak naprawdę dewastuje nie tylko rolnictwo, ale zdewastuje również portfele mieszkańców miast, w tym mieszkańców Warszawy. Nie wiem, czy się da przełączyć na kamerę na restreamie inną. Próbuję włączyć tylną kamerę, nie wiem, czy to się uda.